Tomek, Tomek! Pamiętasz mnie?
Aha.
W liceum siedzieliśmy razem w ławce. Co? Pamiętasz?
Nie pamiętam, ale dzięki za gratulacje, bo rozumiem, że chciałeś złożyć mi gratulacje, tak?
E, no tak, tak, okej, fajnie.
Tak? O to chodziło. No tak, trzymaj się, dzięki.
Kurde, <laughs> pamiętam mnie.
Nie pamiętam.
<laughs> Wiesz co, wpadłem ostatnio do Zbyszka do teatru na jakąś przyciężkawą sztukę i wyobraź sobie, że tam, podobnie jak w telewizji, wprowadzili przerwy.
Mhm. Mhm, mhm, słyszałem.
Wytrwałam do drugiej, bo dziwnie, ale wiesz co, nie puszczali reklam.
Nie było reklam, nie było reklam.
Nie było reklam. <laughs>
Wiesz co, ale szepnij Zbyszkowi, może by tam właśnie wprowadzili reklamy, bo myślę, że to by mogło podreperować jego budżet, znaczy się w sumie wasz budżet.
Aha, aha.
Bo wiesz, jeżeli można przy okazji zarobić kilka groszy, no to wiesz, czemu nie? Czemu nie?
No czemu nie? Czemu nie?
Czemu nie? <laughs> O takie rzeczy to pytaj profesora, no. <laughs> Ja się nie znam. <laughs> Pytaj, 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 no pytaj, no.
No powiem ci, profesorku, że mam dylemat, bo po tym wertku to już nie wiem, jak się mówi.
Tak?
Czy się mówi wszłem, czy się mówi weszłem, czy weszełem.
No. Nie. Też nie. Też nie.
Weszedłem?
Też nie.
No to tylko ten, żebyś przypadkiem nie chciał tego wziąć do siebie, nie?
Wziąć.
Bo to nie twoja wina. Człowiek się czasami zapomina, no.
Wziąć.
I ten tego się wyłącza, no. Się po prostu wyłącza.
Wyłącza, wyłącza.
Tak, wyłącza się.
Boże, jak dawno tego nie słyszałem.
Tak?
Chodźcie, zrobimy sobie zdjęcie z Wiktorem.
E, e, ale, ale, ale jestem Dawid.
<laughs> Kto chce zdjęcie?
Ja jestem Dawid.
Kto chce zdjęcie?
E,
Mogę zrobić i z Wiktorem, i z Dawidem.
Okej.
Naraz. Ojej, to ten stary telefon strasznie. No, Dawid. Pomyśl o tym, że masz proste włosy. No, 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 zawsze cię to bawi.
O, fajnie, fajne.
O, jest, dobra, gotowe. No. I daję ci tego Wiktora. To ode mnie Wiktor.
Okej, ale ja już go dostałem.
No tak, to w takim razie nie chcę się powtarzać. Na razie, pa.
Dzięki, dzięki.
Kotku, pamiętam o diecie, tylko tobie przyniosłem talerzyk. Chciałem sprawdzić, czy dobre, no.
No, widzisz, co ja z nim mam? Muszę go non-stop pilnować, no.
Oj, on to robi z miłości, przecież widzę po oczach.
Jak to?
Robi to z miłości, on ciebie kocha, tak, tak.
Tak? Z miłości?
No nie widzisz tego?
O, ojejku.
To jest wspaniały facet, no. Tak się o ciebie troszczy.
To jedz, kochanie, jedz.
No, nie myśli o sobie, tylko o tobie.
Nie żałuj sobie, nie żałuj sobie, nie żałuj, Zbyniu, jedz, jedz, Zbyniu.
No, no, wspaniały. Mhm. A słyszałaś, że sprzedałem stację? Jestem teraz przy kasie, a to, co cię podnieca, to się nazywa kasa.
No właśnie słyszałam. To się nazywa kasa. Mm.
No, moja kochana. No.
No.
O, cześć, razem przyszliście? Nie wiedziałem.
Tak, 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 tak.
Co, masz coś z cebulkami chyba, wiesz? Jakieś zapalenie czy coś.
Nie fajnie to wygląda, kasuj to natychmiast. No czym prędzej.
No, ale...
Widziałaś, jakie mi zdjęcie porobił? Coś mam nie tak z cebulkami, a on...
Proszę to wykasować. Raz, dwa.
Nie no, ta, ta trasa to jest po prostu jakiś fatum. Fatum!
Ale jak to fatum? No co, co się dzieje? No Dawid, no.
Zginęły mi już żelki, jajko niespodzianka, no i na dodatek zaciąłem się resorakiem.
Aha. Au.
Gdzie jest mój plasterek z misiem?